Cześć wszystkim, tu Dezy z TCGN i zapraszam Was na kolejne podsumowanie tygodnia. W tym tygodniu sporo kart z Mega Dream ex, jest też nowy produkt już zapowiedziany na przyszły rok, który trafi do nas, na nasz anglojęzyczny rynek. No i trochę informacji o pokepark Kanto, który się pojawi w Japonii. Natomiast zanim to wszystko, to zapraszam Was do sklepu naszego partnera Świat Kart, w szczególności po zakup naszych kalendarzy adwentowych oraz oczywiście produktów na booster breaki. Staramy się je organizować coraz częściej i najprawdopodobniej kolejny booster break już 28 listopada. W związku z tym tam będziecie mogli znaleźć wszystkie produkty na booster breaka, no i nasze personalizowane produkty. Teraz zachęcamy Was do kalendarzy, a link do naszej sekcji w sklepie Świat Kart znajdziecie w opisie filmu. Ja wracam do tematyki filmu, czyli pierwszy temat to jest Pokemon Day 2026 Collection, produkt pokazany już na styczeń, premiera 30 stycznia, MSRP $15. To jest box zrobiony z okazji Pokemon Day, które jest datowane na 27 lutego co roku. No i co jest ciekawego w tym produkcie, to to, że to jest pierwszy produkt, na którym możemy zobaczyć z tyłu w opisie, że jest to produkt związany z celebracją 30-lecia Pokemonów. W związku z tym wkraczamy już w ten okres, gdzie te produkty będą najbardziej nastawione na to 30-lecie. Będziemy teraz pewnie widzieć coraz więcej takich specjalnych, unikatowych produktów. Oczywiście jak będą się pojawiać kolejne produkty zapowiedziane na przyszły rok, to oczekujcie tego w podsumowaniach tygodnia i oczywiście w comiesięcznych poradnikach zakupowych. A ja tymczasem przechodzę do kart, które zostały pokazane z Mega Dream ex, czyli najbliższego setu, który pojawi się w Japonii. Mega Dream ex jest tak zwanym High Class Pack setem, czyli ten set specjalny, w którym macie gwarantowany hit w paczce i w paczce znajduje się nie 5, a 10 kart. No i ten set będzie najprawdopodobniej stanowił większość naszego setu specjalnego, który pojawi się pod koniec stycznia przyszłego roku. No i pierwszą kartą, którą chciałem wam pokazać, jest ns Zekrom w wersji Illustration Rare. Oczywiście będę wam pokazywał te najważniejsze, najładniejsze karty i być może najważniejsze pod kątem grywalności. W każdym razie jest ten ns Zekrom w Illustration Rare. Co to nam mówi? Po pierwsze wracają tak zwane Owners Pokemon, czyli mamy Pokemonów z właścicielami, które powracają w tej generacji Mega Pokemonów. Znamy je chociażby z Journey Together czy z Destined Rivals. W związku z tym to jest bardzo ważna informacja, również w kontekście tego, że pojawiają się inne karty związane z N-em, chociażby supporter Anthea i Concordia, który no jest całkiem potężnym supporterem pod warunkiem, że spełnicie określone warunki. To znaczy, jeżeli macie na polu gry N z Darmanitana, N z Zoroarka EX, N z Reshirama, N z Zekroma, N z Klinklanga i N z Vanilluxe, no to w momencie, kiedy znokautujecie w turze, w której zagraliście tego supportera, znokautujecie Pokemona przeciwnika, no to zamiast jednej dobieracie jeszcze dodatkowo 3 prize cardy. No powiem, że jest to sytuacyjnie bardzo potężna karta. Być może N będzie grał główną rolę w mecie w przyszłym roku, natomiast o tym się jeszcze przekonamy. Oprócz tego poznaliśmy jeszcze kolejnego Mega Pokemona, czyli Mega Froslassa EX, który oczywiście ewoluuje ze Snoranta. Ma ataki, pierwszy to jest Rebellion, obrażenie 50 razy i co to jest to razy? To jest 50 za każdą kartę w ręce przeciwnika. No, powiem wam, że jak ktoś uzbiera sporo kart, to to jest potężny atak, tym bardziej, że to jest jedna wodna energia. Dodatkowo jest ten potężniejszy atak, jeżeli chodzi o cyferki wypisane na karcie, za 150, to jest stałe 150, a dodatkowym efektem jest to, że Pokemon przeciwnika jest w stanie asleep, czyli po prostu śpi. Pamiętajcie, że jest to mega Pokemon, więc jeżeli zostanie znokautowany, no to przeciwnik pobiera 3 prize cardy. Ale pokazano też coś innego, coś bardzo ciekawego, to znaczy powracają też oprócz Owners Pokemon, powracają razem z nimi Team Rockets Pokemony, między innymi został pokazany Team Rockets Diglett, Dugtrio i Honchkrow, ale co ciekawsze, bo tutaj się nie będę zagłębiał w statystyki i ataki, została pokazana specjalna wersja Reverse Holo, która będzie dotyczyła tych Pokemonów związanych z Team Rocket. Pojawi się ona oczywiście w Mega Dream ex, bo cały czas o tym secie mówimy. I to jest takie piękne Reverse Holo z wielką literką R. W związku z tym tutaj zapowiada się całkiem ciekawe polowanie również na karty Reverse Holo. No i kolejny news związany z japońską karcianką, to znaczy poznaliśmy datę premiery kolejnego setu. Kolejnym setem po Mega Dream ex i Mewnikies Zero będzie Ninja Spinner. Wspominałem już jakiś czas temu o tym secie, że poznaliśmy nazwę setu w związku z prawami towarowymi czy też prawami autorskimi, które Pokemon zastrzegło w Japonii. Teraz już wiemy, jak podaje Pokebeach, że Ninja Spinner będzie miał premierę w marcu i to będzie 13 marca. W związku z tym to jest kolejny z setów japońskich, które poznaliśmy. W świecie karcianek u nas w sumie jeśli chodzi o retail czy też sprzedaż dzieje się niewiele. W Ameryce dołączają nowe sklepy i dodatkowo niektóre sklepy takie jak Best Buy zmieniają systemy sprzedaży Pokemonów. Tym razem system zmienia się na Invitational System, czyli system z zaproszeniami. To wskazuje taki ogólny kierunek, który jest w Stanach Zjednoczonych, to znaczy, że raczej ograniczajmy możliwość zakupu wielu sztuk dla jednej osoby w kontekście tego, że chcielibyśmy, żeby jak najwięcej osób mogło dostać produkty w rozsądnych cenach. Czy tak to będzie i czy faktycznie te wszystkie zabezpieczenia, które są wprowadzane przez Best Buy, Walmarty i inne tego typu sklepy coś dadzą? Zobaczymy. Znając pomysłowość ludzi, raczej spodziewam się tego, że ludzie będą obchodzić te zabezpieczenia w taki czy inny sposób. No a na koniec info o Pokepark Kanto. Znamy datę premiery, możemy już niedługo brać udział w loterii biletów do zakupienia. No i pierwsza informacja to jest data otwarcia. 5 lutego 2026 zostanie otwarty Pokepark Kanto i jak już wspominałem kiedyś chyba w pierwszej połowie tego roku nawet, będzie to pierwszy w historii stały park, bym powiedział rozrywki. No tak, park rozrywki skupiony wokół Pokemonów. No i teraz wspomniałem o loterii na bilety. Loteria rozpocznie się 21 listopada, czyli już niedługo i potrwa do 8 grudnia, a bilety będziecie mogli zakupić na daty od 5 lutego, czyli od dnia otwarcia, do 31 marca. Wchodziłem na stronę parku, strona parku jest jak najbardziej po angielsku, nigdzie nie znalazłem informacji, że mają poza Japonią tego nie sprzedawać, więc liczę na to, że faktycznie to będzie ogólnodostępna loteria tych biletów. Oczywiście loteria polega na tym, że zostaniecie wylosowani spośród osób do możliwości zakupu, nie że tam coś za darmo. Oczywiście w parku będzie wiele atrakcji związanych z Pokemonami, będą lasy, w których będą występowały Pokemony, będzie wiele atrakcji w postaci możliwości spotkania takich większych pluszowych Pokemonów, będą parady Pokemonów, jakieś pokazy artystyczne. I dodatkowo jest tak zwany merchandise, czyli różne akcesoria, które są wyjątkowe dla tego parku. Są oczywiście w dużej mierze pluszaki skupione wokół Pikachu i Eevee, no bo jak żeby inaczej, najbardziej popularne Pokemony, no może jeszcze Charizarda tutaj brakuje. Dodatkowo są fajne czapeczki, możecie też na miejscu zakupić koszulki, no i chociażby takie torby. Ode mnie w tym tygodniu to wszystko. Przypominam, że jeżeli chcecie kupić fajne kalendarze adwentowe, to znajdziecie je w naszej sekcji w sklepie naszego partnera Świat Kart. No i zapraszam Was na kolejne booster breaki, które najprawdopodobniej najbliższe odbędzie się 28 listopada. No i zapraszam Was oczywiście na naszą stronę internetową i do zainteresowania się nową karcianką na rynku Bluthelden, której zostaliśmy oficjalnym sprzedawcą i dystrybutorem w Polsce. Ja Wam dziękuję i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Dobrego dnia, dobrego tygodnia. Cześć!
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.